Podgarle, no, jedno podgarle.
Dużo ludzi sobie kupuje świnie i po prostu na tych szpyrkach właśnie tak się wspólnie wszyscy razem bawią, siedzą, opowiadają i w, w tej idei powstały właśnie wiślańskie, czerniańskie szpyrki.
Czerniańskie Szpyrki, czy tutaj w Wiśle Czarnym jest jeszcze zabijaczka?
No, w niektórych domach tak, rzadko już się zdarza, mało jest tych świń, ale jeszcze bywają zabijaczki, tak.
Ci, którzy nie mają świni, nie hodują, mogą przyjść tutaj.
Mogą przyjść tutaj i kupić nasze wspaniałe wyroby, naprawdę są rewelacyjne salcesony, necówki, kaszaki, szpyrki. To wszystko jest robione przez takiego pana, który już to od x lat, że tak powiem, robi te przeroby i naprawdę są bardzo smaczne, bardzo dobre. I okazuje się, że nie tylko Wiślanie, bo w zeszłym roku mieliśmy gości ze Śląska z dosyć daleka, także to jest no, dosyć szeroko rozreklamowane. Mieliśmy ogłoszenie w internecie też, no chyba będzie więcej ludzi, mam nadzieję. Organizatorem jest Rada Rodziców i wszystkie zarobione pieniążki z tych szpyrek przychodzą na dofinansowanie różnych rzeczy, wycieczek, konkursów, bali przebierańców dla dzieci, Mikołaja, no po prostu co jest potrzebne, jakie są wydatki, to my staramy się później, na ile to możliwe, te wydatki pokryć.
Sprzedajemy tutaj kartki świąteczne na samorząd uczniowski, a tutaj sprzedajemy różne wyroby ręczne z papieru.
Mhm.
Za te pieniądze kupimy książki do biblioteki.
Myśmy rozpoczęli od placków ze szpyrkami, bo to chyba najwspanialsza rzecz. Później jeszcze będzie wątróbka, podgarle, salceson.
Smakuje.
Co rok zaczynam od placków.
Jak smakuje?
Bardzo dobre.
Zabijaczkę się u pana w domu robi?
Nie, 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 nie.
To jedyny...
Ja poza psem nic nie hoduję.
Ja jestem z Bielska, <laughs> to dlatego, że nie znam takich regionalnych potraw.
I chciał pan spróbować po prostu.
No ja wszystko próbuję. Ja nie jestem wybredny, lepsze czy gorsze. Ja Ślimaki nie.
A ślimaki?
To mnie pan zaskakuje.
trzysta placków.
Zjedzą to wszystko?
No, jak będzie dużo osób, to zjedzą. Tak, kotlety z kwaśną kapustą, yy, ziemniaczki, żeberka z kwaśną kapustą i pieczeń wieprzową.
Mhm.
Tak. Kaszoki, zimno płyta, yy, podgarlina i wątróbka. Jeny masok to musiał zabić dwie świnie, takie dość wielkie.
No ale zjedzą to wszystko.
Zawsze zjedli. To już nie wiemy jako teraz, czy ten kryzys ich tu dopadnie i nie będą kupować.
W domu państwa zabijaczkę się robi?
No też się robi, no może już nie za często, bo kiedyś to się częściej robiło, no teraz już mniej.
Hoduje się świnkę w gospodarstwie?
No teraz aktualnie już powiedzmy tak do ozdoby taką wietnamską. Do ozdoby.
Aha, czyli nie na pasztet, nie na golonko.
Nie, nie, już teraz nie.
Za mało na golonko.
Za mało na golonkę, tak jest, dokładnie.
Dziękuję.